W 103 sekundzie meczu bramkarz Ruchu Rafał Franke zbyt krótko wypiąstkował piłkę. Skorzystał z tego Paschal Ekwueme, który zdobył swojego pierwszego gola w ligowych występach w Widzewie. W 30 minucie spotkania było już 2-0 dla łodzian. Piłkarze Ruchu tylko przyglądali się, jak zagrana do Rafała Szweda piłka zmierza w kierunku łódzkiego obrońcy, a ten kropnął potężnie pod poprzeczkę. W 41 minucie Mariusz Śrutwa wykorzystał bardzo dokładne podanie i było 2-1. Tutaj ogromną rolę odegrało wielkie doświadczenie napastnika Ruchu Chorzów. Więcej bramek już w tym bardzo atrakcyjnym meczu nie padło. Widzew wygrał z Ruchem 2-1 w pierwszym ligowym spotkaniu, które na żywo oglądał Zbigniew Boniek.
Ja powiem tak, z prezesem trzeba dobrze żyć, także nikt się dzisiaj nie odważył grać słabo.
Zadowolona mina najlepszego piłkarza w historii Widzewa potwierdza słowa trenera Stefana Majewskiego.